Osobiście wierzę, że w życiu każdego z nas pojawiają się takie osoby, które są nam zesłane przez Pana Boga. Zdaję sobie sprawę, że górnolotnie dla niektórych w sposób brzmi to jakiś taki oszołomski, ale ja naprawdę w to wierzę. Odkrywam coraz częściej z roku na rok, jak żyję, takich ludzi, którzy pokierowali mnie w konkretnym kierunku, bez których moje życie nie potoczyłoby się tak, jak się potoczyło. A wierzę, że właśnie tak, jak się potoczyło, miało się potoczyć. Zdaję sobie sprawę, że mówię nieco enigmatycznie i nie wiadomo, o co chodzi, ale pomyślcie proszę, to jest moja pierwsza prośba na dziś, czy niektóre osoby, które spotkaliście w swoim życiu, nie są właśnie dla was takimi zwrotnicami, jak na torach kolejowych, które dotychczasowy wasz, nie wiem, sposób myślenia odwraca albo tak delikatnie kierunkuje, że od tego momentu, gdy poznałem tą osobę, zacząłem iść w inną stronę. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dzisiaj będę chciał wam, dzisiaj chcę pokazać wam rozmowę z Jackiem Hajnosem, bratem Jackiem Hajnosem. I ta druga prośba, o której mówiłem, to jest prośba o to, żebyście tej rozmowy posłuchali, może obejrzeli. Linki do tej rozmowy będą w opisie pod filmem i w przypiętym komentarzu. A was zaproszę na taki wstępny fragment, który jest jeden z moich ulubionych z całej tej rozmowy. Zapraszam. I myślę, że to może być puenta naszej rozmowy, taka dająca może odpowiedź albo nadzieję naszym słuchaczom, oglądaczom. Może trochę w nawiązaniu do wypowiedzi brata Jacka w filmiku o Betlejem. Jak rozeznawać swoje powołanie życiowe? Bo u ciebie to wszystko było takie, przepraszam, ale tak z zewnątrz to wygląda jak dosyć dostawałeś bardzo dużo silnych, mocnych sygnałów, o których właśnie też opowiedziałeś w tym filmie, dlatego nie dopytałem cię tutaj. I dużo miałeś takich mocnych znaków, nawet ten sam fakt tego, wiem, że to nie pochodziło od Boga, ale ten fakt tej sceny, tej nocnej, nie? To jest w ogóle, wiesz, no mało, mało, myślę, że nie wiem, czy wśród nas są ludzie, którzy doznawali czegoś takiego.
Jasne.
Więc co byś powiedział osobom, które nie mają takich znaków albo, no i a zmagają się z poszukiwaniem swojej drogi życiowej?
No pierwsze, co bym zaproponował wam wszystkim, jeżeli jeszcze nie znaleźliście swojego powołania, to gorąco zachęcam do tego, abyście się spotkali z Jezusem. Spotkali się z Jezusem. To jest bardzo banalne, co teraz powiem, ale chodzi o to, że jeżeli chcesz zrozumieć, jakie jest marzenie Jezusa o tobie, a to jest najlepsze, co cię może w życiu spotkać, nie ma nic lepszego, nic lepszego nie wymyślisz, to musisz poznawać tego, od którego masz to usłyszeć. Czyli jeżeli masz jakieś wątpliwości, zainwestuj czas na modlitwę, spotykaj się z Jezusem, czytaj Słowo, żyj sakramentalnie. Pogłębiaj swoją relację z Panem Bogiem. I to tak w praktyce. Zaplanuj sobie bycie z Jezusem na modlitwie, na adoracji. Z biegiem czasu Pan Jezus będzie wkładał w twoje serce, będzie wiedział, że będzie mógł to robić, czy jakby słowo, które też będziesz czytał, z którym będziesz przebywał, będzie pobudzało twoje serce do różnych pragnień, ale te pragnienia będą oczyszczone przez Niego. Bo często mamy różne pragnienia, często nie jesteśmy w stanie rozeznać, za którymi iść, mamy wątpliwości, jak już chcemy podjąć decyzję, to już jest ciężko. Ale znacie takie momenty na modlitwie, na adoracji, pragnień, które się pojawiają, a które czujecie, że jesteście w nich zadomowieni. Ale one się najczęściej pojawiają na takim etapie modlitwy, którym już jakiś dłuższy czas przebywacie z Panem, no nie? On was porusza, on was popycha. I wtedy, kiedy już nie będziecie w stanie wytrzymać z tych pragnień, z pragnień, które się pojawiają, to właśnie <laughs> ten jakby kocioł tych pragnień, które się ma wylać zaraz, to może być rozeznanie powołania. Ale teraz, żeby rozeznać, zobiektywizować te pragnienia, które się pojawiają, należy pomyśleć o tym, żeby nie tylko o nich myśleć, nie tylko je czuć, ale zaryzykować. I teraz głęboko was zachęcam, przede wszystkim do tej modlitwy bycia z Jezusem. Zainwestuj to czas. Gwarantuję ci, że Jezus będzie cię prowadził na tej modlitwie. Ale co się później dzieje, kiedy już masz jakieś pragnienia i jakieś takie coś czuję, nie na poziomie czucia emocjonalnego, tylko coś podejrzewasz, że na przykład jak się modlisz, głęboko zaczynasz pragnąć bycia w małżeństwie, pragniesz dzieci, pragniesz być najlepszą matką na świecie, pragniesz być najlepszą żoną, jakby te największe pragnienia, które się rodzą. Pragniesz służyć Kościołowi poprzez sztukę, pragniesz służyć ubogim. Różne się rzeczy mogą pojawić, ale tylko wtedy, kiedy będziesz się spotykał z Jezusem. I teraz ten etap drugi, który często ludziom nie wychodzi, <laughs> czyli ryzyko. Więc jak na przykład pojawiły się w twoim momencie pragnienia, kiedy usłyszałeś słowa o bogatym młodzieńcu, który odszedł zasmucony, że kurde, ja tak nie chcę, ja nie chcę się smucić, ja pójdę za nim, no nie? Co mogę zrobić, Panie Jezu? No i może jak są w tobie pragnienia na przykład, nie wiem, zakonne w tym momencie się pojawiają, albo kapłańskie, albo rodzinne, albo do życia samotnego, albo do misji w kościele bardzo konkretnej, to spróbuj to robić. I wtedy, kiedy zaczniesz to robić, czy pojechać na jakieś rekolekcje powołaniowe, w przypadku jakiejś misji spróbować to robić, w przypadku małżeństwa spróbuj się z kimś spotkać <laughs> jeszcze raz, no nie? Otwórz się na to, proś Boga, to kiedy zaryzykujesz, konfrontuj swoje serce z tym, co się pojawiło, jak się z tym czuję, czy jestem dalej zadomowiony, czy to była moja iluzja, czy to były moje emocje, czy to faktycznie było, czy to, co przeżyłem, było prawdziwe. I może się okazać, że w pewnych próbach ryzyka które podejmiecie, okaże się, że w jakimś konkretnym miejscu, w jakimś konkretnym czasie poczujecie się z Jezusem zadomowieni. I Jezus wam nigdy nie da wprost na etapie rozeznawania, prawie nigdy, przepraszam, prawie nigdy nie da wam wprost, ej, wiesz co, to byś mogła do tego zakonu albo tego. On delikatnie porusza twoje pragnienia, bo on nigdy cię do tego nie zmusi, nigdy. Bo on chce, żeby twoje serce pragnęło w konfrontacji z Jego słowem, w konfrontacji z Jego pięknem, w konfrontacji z Jego dobrem. I pytaj się Pana Jezusa, czy to jest od ciebie i ryzykuj, i ryzykuj. I wtedy, kiedy będziesz ryzykować, to wtedy będziesz odkrywać, czy to jest twoje miejsce. I to jest naprawdę <laughs> dobry sposób na to. Poświęć czas na modlitwę, czyli nie intelektualizuj, nie czytaj. No możesz przeczytać jakąś książkę o powołaniu, ale to mniejszy ma sens moim zdaniem. Adoracja, różaniec, ale nie tylko, nie chodzi o fokusowanie. Tak, chciałbym rozeznać, nie chodzi o fokusowanie. Poznaj tego, który ma najlepszy plan dla ciebie. Poznaj tego, który chce ci go przekazać, ale jeszcze jesteś czasami niegotowy, dlatego że zbyt dużo jeszcze w tobie się kotłuje różnych rzeczy, a właśnie On chce cię oczyszczać na tej modlitwie, On chce ci pokazywać spokojnie, ogarniemy to, no nie? Spokojnie, uczyj swoje, ja wiem, co jest dla ciebie dobre, ja jestem twoim stworzycielem, jestem twoim Panem, poprowadzę cię, no nie? I tak jak Jezus w Ewangelii, jednych brał ze sobą, innych, których uzdrowił, mówi nie, że ty nie możesz iść. On wiedział, tak? Ale to właśnie musi się spotkać z Jezusem. On musi uleczyć twój paraliż, ale to się tylko odbywa na modlitwie i na Eucharystii, w sakramentach, w różańcu, w spowiedzi świętej. A potem coraz bardziej pragnij i ryzykuj. Odważ się, ryzykuj.